Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Przed wami nowości ze świata Fortnite. W dzisiejszych wiadomościach opowiem wam o pozwie Tfue wobec faze Clan, o możliwym nowym przedmiocie, który rozbudza wyobraźnię graczy oraz o bardzo tajemniczej teorii powrotu lepkiego lasku. Zanim jednak przejdziemy do wiadomości, chciałbym powiadomić was, że na moim kanale rozdaję wam aż 10 000 V-dolców. Ogromna suma pieniędzy i ogromna suma w grze, a więc warto subskrybować i zgarnąć nagrodę. Aby wygrać V-dolce, wszystko co musicie zrobić to subskrybować kanał z dzwonkiem, zostawić łapkę w górę i komentarz, a także użyć mojego kodu SMARTE w sklepie. Zadania łatwe, proste i przyjemne, a więc powodzenia. Przypominam również, że jeżeli chcecie pograć sobie ze mną w Fortnite, to wystarczy zostawić suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę i zaprosić mnie do znajomych w grze. Nickname widzicie teraz na ekranie. Wiadomości zaczynamy od bardzo luźnej informacji, bowiem następne fakty będą należały do tych z kategorii ciężkiej. Nie dalej jak tydzień temu wspomniałem wam o możliwości nadejścia nowego przedmiotu do Fortnite. Nowy item to pomysł graczy na uskutecznienie rozgrywki poprzez wprowadzenie generatora osłon. Generator osłon miałby przywracać rannym graczom 50 punktów kevlaru. Zasada działania generatora byłaby bliźniaczo podobna do mobilnego ogniska, które często znajduje się w naszym ekwipunku. Gracze zgromadzeni wokół nowego przedmiotu stopniowo odzyskiwaliby punkty pancerza. W propozycjach graczy znalazła się druga opcja, którą widzicie obecnie na ekranie. Zamiast swoistego ogniska przywracającego pancerz, mielibyśmy do czynienia z prysznicem, którego spadające krople przywracałyby punkty kevlaru. Co myślicie o takim pomyśle? Dajcie znać w komentarzach. O nadejściu lepkiego lasku mówi się już coraz częściej nie w kontekście czy, ale raczej kiedy. Od sezonu 7, kiedy to z mapy zniknął uwielbiany przez graczy lepki lasek ze względu na pokrywającą go grubą warstwę lodu, pojawiają się teorie na temat ewentualnego powrotu tej miejscówki. Po opublikowaniu nowych skinów, które pojawiły się w sklepie całkiem niedawno, czyli Ether i Versa, rozpoczęto pracę nad powiązaniem ich z fabułą gry. Nie od dzisiaj wiadomo, że numerologia w Fortnite odgrywa duże znaczenie. Tak było i tym razem. Kiedy na modelach skinów odkryto numery 37, gracze natychmiastowo spróbowali powiązać je z innymi elementami gry. Nie zajęło wiele czasu, kiedy odkryto, że karnet bojowy posiada nagrodę za osiągnięcie 37 stopnia w postaci ekranu ładowania, na którym znajduje się Bright Bomber w lokalizacji, która do złudzenia przypomina stary lepki lasek i jego plac zabaw. Dodatkowo lepki lasek znajduje się obecnie na mapie pod współrzędnymi C7. C to trzecia litera alfabetu, dająca po połączeniu liczbę 37. Co myślicie o tej teorii? Według mnie jest tutaj stanowczo zbyt dużo zbiegów okoliczności i już wkrótce możemy spodziewać się tej miejscówki na mapie.
I jeszcze jedno pytanko do Was. Który stopień karnetu udało się Wam obecnie odblokować? W dalszej części wiadomości o pozwie Tfue, ale zanim przejdziemy do wiadomości, chciałbym ogłosić kolejny konkurs. Jeżeli chcecie zgarnąć 10 tysięcy V-dolców, to subskrybujcie kanał z dzwonkiem, zostawcie łapkę w górę oraz komentarz, a także wpiszcie kod SMARTE w sklepie. Aby wygrać V-dolce, te trzy rzeczy są wymagane, ale myślę, że nie będzie problemu z ich wykonaniem i bez problemu sobie z nimi poradzicie, a więc powodzenia! Do organów prawa w Kalifornii na terenie Stanów Zjednoczonych z pozwem na faze Clan zwrócił się Tfue. Co było tego powodem? Turner, bardziej znany jako Tfue, pozwał organizację, którą reprezentował swoją grą przez ponad rok. Powodem, jak w większości tego typu przypadków, okazały się pieniądze oraz zapisy kontraktowe, które nie były zgodne z literą prawa. Jak obwieścił Tfue, umowa, którą podpisał z faze Clan, doprowadziła do tego, że stracił on aż 80% zarobków, które generowane były przez jego materiały w mediach społecznościowych na YouTube oraz Twitchu. O całym kontrakcie prawnik Turnera wypowiada się w następujący sposób. Ta umowa jest w rażący sposób opresyjna, uciążliwa i jednostronna. Faze Clan używa tego nielegalnego kontraktu do tego, by ograniczać Turnera do ofert pochodzących wyłącznie od FaZe Clanu i uniemożliwić mu rozważenia ofert od innych. Ofert, które potencjalnie mogły być lepsze od ofert ze strony FaZe Clanu. Bardzo interesującym faktem jest to, że do próby zerwania umowy doszło już we wrześniu ubiegłego roku, jednak prośba streamera została odrzucona. Konsekwencją tego jest wystosowanie pozwu wobec organizacji. Pozew nie dotyczy jedynie zarobków, bowiem prawnicy oskarżają FaZe o zmuszanie zawodnika do przeprowadzki, podawanie mu alkoholu nim ukończył 21 lat, a przypominam tylko, że to właśnie od wieku 21 lat w Kalifornii dozwolone jest spożywanie alkoholu oraz nakłanianie Tfue do hazardu. Turner i moja kancelaria wysyłamy przekaz. Czas, by twórcy treści, gracze i streamerzy przestali być wykorzystywani przez opresyjne, nieuczciwe i nielegalne porozumienia. Przedsięwzięte działania będą sygnałem, który pokaże, iż takie zachowania nie będą dłużej tolerowane. Społeczność graczy zasługuje na bezpieczne środowisko, które umożliwi zawodnikom wolność w kontrolowaniu ich karier. Takimi słowami podsumował całą sprawę prawnik streamera. Po kilku godzinach władze FaZe Clanu ustosunkowały się do zarzutów za pośrednictwem mediów społecznościowych.
W opublikowanym poście organizacja odpiera większość zarzutów, przyznając, że na współpracy z Tfue zarobiła 60 tysięcy dolarów, podczas gdy on sam zainkasował kilka milionów. Kto w tym sporze ma rację? To rozstrzygnie amerykański sąd lub ugoda, którą zapewne podpiszą obie strony po wyjaśnieniu sobie wszystkich zawiłości. Jedno jest pewne, ucierpi na tym zarówno jedna, jak i druga strona. I tym mało miłym akcentem kończymy dzisiejsze wiadomości. Serdecznie dziękuję za uwagę i przypominam o nowym konkursie na 10 tysięcy V-dolców. Jeżeli chcesz wygrać, to subskrybuj kanał z dzwonkiem, zostaw łapkę w górę i komentarz oraz użyj mojego kodu w sklepie. Z góry dziękuję, powodzenia, na razie, cześć!